W sztuce Moja wina, która jest znowu kolejną próbą penetracji małego środowiska. To znaczy, jak Państwo wiecie, my w tych spektaklach bardzo często pokazujemy pewien świat, nie wiem, wioski, miasteczka, miasta, pewną jakby zamkniętą społeczność, w której rozgrywają się te wewnętrzne historie. To jest bardzo ciekawe, ponieważ to jakby dla widza jest jakby od razu konfrontacją jakby jego świata z naszym światem. I ta jakby historia społeczna, czy społeczności, czy grup społecznych wydaje mi się strasznie ciekawa. I to jest jakby znowu historia wioski, historia, w której w tle jest ksiądz, w której w tle są wierni, w której w tle jest konflikt we wsi, znaczy różnego typu jakby historie, które obrazują no, polskie życie społeczne. To jest bardzo dotkliwy tekst, to jest bardzo taki no, współczesny tekst, napisany zresztą parę lat temu, u nas będzie premiera. Bardzo się cieszę, Paweł Kamza miał parę lat przerwy z nami, z różnego powodu. No, po pierwsze dlatego, że miał inne plany, po drugie dlatego, że inni twórcy u nas pracowali. Teraz jakby wraca tym tytułem i bardzo jestem ciekaw i trzymam kciuki za tą premierę. Druga z